Szukasz niedrogich słuchawek, które będą idealnym kompanem podczas sportowych zmagań? Spójrz w kierunku modelu Baseus Eli Sport jeden Open Ear T W S. Te słuchawki bezprzewodowe to doskonały wybór dla osób szukających jakościowego dźwięku i komfortu podczas aktywności fizycznej. Oczywiście dla tych, co nie chcą wydać majątku na takie typu urządzenia. Słuchawki idealnie dopasowują się do ucha, zapewniając stabilność nawet podczas intensywnych ruchów. Dzięki technologii Bluetooth pięć trzy, wodoodporności I P X cztery oraz intuicyjnym panelom dotykowym te słuchawki zapewnią Ci niezawodność i wygodę, jakiej potrzebujesz podczas treningów. Oferują nie tylko dobry dźwięk w swojej klasie cenowej, kosztują około dwieście czterdzieści złotych, ale także długi czas pracy na baterii, nawet do siedem i pół godzin odtwarzania muzyki na jednym ładowaniu. Jest też aplikacja Baseus, która umożliwia personalizację ustawień dźwięku, nawet dwanaście ustawień equalizera, co zapewnia jeszcze większą kontrolę nad urządzeniem i dźwiękiem. A jak słuchawki sprawdziły się u nas? Zapraszam na pełną recenzję na technosenior kropka com.